Cześć, jestem ultrasławnym youtuberem i jak mnie wcześniej na mnie nie trafiłeś, to nic dziwnego, bo to mój pierwszy odcinek na YouTube, <laughs> okej. Ale moim zdaniem YouTube jest przepchany youtuberami z gier. Mo- może przez to, że ja ich oglądam. Ale mi się wydaje, że kiedy wchodziłem u kogoś innego, to też tak było, że na pierwsze sławni youtuberzy z gier się wyświetlali, a ja mam zupełnie inny pomysł. Będę nagrywał na YouTubie moją hodowlę. Będę nagrywał na YouTube materiały o przyrodzie. To moja pasja. A zainspirował mnie do tego kanał Ptaszniki Zająca. Polecam. Bardzo fajny gość. I od niego mam inspirację do tworzenia takiego czegoś. A więc co, czego można się spodziewać? Yy, hoduję tak. Hoduję patyczaki. Od tego zacząłem właściwie w głównej takie bardziej profesjonalne hodowanie. Chociaż trudno mi się to wydaje profesjonalne. Jestem takim cieniasem w porównaniu do innych. To od tego polecam zacząć. To są patyczaki zwyczajne. Nie wiem do, dokładnie jak się nazywają, tam te łacińskie nazwy. Ale patyczak zwyczajny to raczej takie coś wyszuka. I one mi jedzą. Najpierw jadły bazylię, ale wyszkoliłem je, żeby jadły mi też jeżynę, bo ona rośnie wszędzie na dworze. I dorastają tak średnio, ile to może być. Popatrzmy sobie, ile to będzie. Około ośmiu centymetrów. To jest taki już w miarę dorosły, chociaż jeszcze zielony. No i są spoko, można fajnie je właśnie... Mało im się dzie- dzieje, nie są takie jakieś delikatne i trudne w hodowli. Można kilka dni na przykład, nie, jak się zagapi, to nie, nie stanie się nic im. I to właściwie tyle mogę powiedzieć na ich temat. Bardzo szybko się rozmnażają, sporo jedzą. To widać, że jedzą takie patyczaki. Więc wiadomo, czy jedzą, czy nie. O, tu mam na przykład starego osobnika. Stare osobniki za to ciemnieją. dziewięć centymetrów. No i myślę, że to jest maksymalna wielkość, jaką mogą być. Przejdźmy do czegoś następnego. Następnych zwierząt. Tak, zamykamy.
Żeby tylko za żadnego teraz nie zgnieść. Chodź, zabierz noga. Łopię. Kogo nie zgniatam? Zawsze jest stres z zamykaniem, bo się robią żwawe. Takie mam fajny pojemnik, że można właśnie jak się od góry zrobi, to mniej ucieka. I można je spryskać. Wtedy łatwiej. No zabierzcie giry, o nie. Jak się spryska, to jest najgorzej, to jest wtedy masakra. No, zabierzcie te łapy. No, mam to. Może, mogą się pojawić też na przykład minerały jakieś. Tam z tyłu może widać w tle moją kolekcję w gablotach. Mogę ją też kiedyś opisać bardziej z bliska. No i przejdźmy do kolejnych stworzeń. Jak już jesteśmy przy patyczakach, to straszyki, które są bardzo podobne do patyczaków właściwie. <laughs> Ale backflipa zrobił. Salto normalnie. Zaraz, jak to widać? On jest duży, ewidentnie większy niż tamte, a on nie wiem, czy jest jeszcze dokładnie do końca dorosły. Robią się coraz ciemniejsze z wiekiem. Kupiłem je w L cztery, ale naprawdę ja nie wiem, nie wiem ile one ma, <laughs> ile mają owadów, owady stadium i w ogóle nie wiem z nich, o nich zbyt dużo, ale jedzą mi jeżynę i jak obserwowałem, to z wiekiem mi ciemnieją. I właśnie miały wcześniej pasiaste odnóża, teraz tych pasków prawie w ogóle nie widać. I jedne są mniej, w ogóle nie rosną, tylko brązowieją. Takie mniejsze to podejrzewam samce, ale naprawdę o nich mało wiem, mało wiem, bo są nowe. Nowo je kupiłem i właściwie to ja naprawdę z mojego doświadczenia to nie polecam absolutnie. Właściwie jak się nie jest specjalistą, kupować sta- starszych, bo mi wszystkie zdychają. Jak kupuję dorosłe, to zdychają. Trzeba kupować takie młode, żeby, bo one lepiej się dostosowują. Co wezmę teraz? Następne.
Które mi zakupiłem jako jajka i bardzo długo czekałem, aż mi się wyklują. I ultra szybko rosną w porównaniu do patyczaków moich. To jest też takie straszykowate. Chociaż dużo się nie różnią, szczerze powiedziawszy. Teraz, wcześniej były takie paskowate, więc, a teraz są no takie jasne bardzo w sumie. Teraz przechodzimy do innych rzeczy, bo nie mam już z, żadnych już straszykowatych. Wezmę na początku karaczany madagaskarskie. O, jeszcze jedno o straszykowatych, że nie trzeba się przejmować, jak tracą kończyny, bo one tak zawsze mają. W welinkach tracą, jak linieją. O, jest nasza para. Oto to są karaczany madagaskarskie. Nie za bardzo widać, żeby jadły, nie chcą się rozmnażać. Chodź tu, Symeon. Tak dałem mu na imię. A. Tu jest samiec i tu samica. Do ośmiu centymetrów dorastają. Samica jest większa. I ten Symeon, on bardzo jest stary. Bardzo długo już go mam. No a to jest to już dwa miesiące. I chociaż nie gryzą, to trudno je złapać, bo mają całe kolczaste. Co ty robisz? Wygląda, jakby próbował mnie ugryźć. Nie wiem. No to dajmy im spokój. Oni tak właśnie cały czas y, ze sobą siedzą i nic nie robią. Spryskam im tylko trochę kawałek papieru, żeby tam miały co pić. I właściwie je to się trzyma tak, że jak ktoś przychodzi, to to robi wrażenie, przyznajcie. To robi wrażenie, takie wielkie. Tylko wiem, że nudzę. Za powolny jestem troszkę. No ale spróbujcie sami nagrywać pierwszy swój odcinek na YouTube i zrozumiecie, że to jest stres. No to przejdźmy do chrząszczy, bo w nich mi idzie dobrze. Jakoś, jakoś dobrze mi idzie. Jak, jak chrząszczy się tykam, to od razu jest wszystko do świetnie.
Tu jest znowu coś jak paty, patyczaki. Dużo jedzą i mega się rozmnażają. Mącznik młynarek. Tu, mącznik młynarek, tu mam go. Jak widać mnóstwo. I na szybko, bo już ten odcinek się przeciąga. Tak wygląda chrząszcz. Je, jest... Że, jak to? No, taki czarny, paskowany. Je, jedzą te, na przykład musli. Jakieś płatki takie. Więc no, takie rzeczy są dosyć drogie, a ja zorientowałem się, że jedzą papier, dlatego bardzo mi to ułatwiło naprawdę. I mogę im dawać papier i go zżerają na potęgę. A teraz pokażę larwę mącznika młynarka. I zawsze chciałem wiedzieć, czy ten, co mogę karmić. Zawsze chciałem wiedzieć, co tym można karmić, żeby, no, kupić sobie coś nie takiego trudnego, a żeby mi zjadało te mączniki młynarki, bo mam ich za dużo. No i wiem, że ptasznik, bo cały czas chciałem mieć ptasznika. Tu mam ślimaka afrykańskiego, który je różne warzywa, sałatę lubi i on nie jest wcale taki duży, chociaż jest ogromny i tak. Bardzo mnie osikał. Jest co ślizgu jak każdy ślimak i lubi papier, bo raz mi zjadł kartkę, jak mi uciekł w nocy, bo podważył siatkę i fajny jest, lubię go. Rośnie do większych rozmiarów, bo raz widziałem w sklepie. I o nim też dużo nie powiem, nie znam się, ale łatwo się go hoduje i jest śmieszny. I jak się, nie trzeba się martwić, że się go zasuszy, bo chociaż ja nie wiem, czy to dobrze dla niego, ale chyba tak jest czasem w naturze, że po prostu jest pora sucha i on się zasklepia. I jak na przykład ja mu dawno nie sprayuję, to on się zasklepia. Zakopuje się na sam dół swojego, swojej tuby i się zasklepia. I myślę, że wiele większego dla niego terrarium nie trzeba. To jest takie prowizoryczne, ale myślę, że ślimak to nie potrzebuje za dużego pola do popisu.
Teraz przejdziemy do mrówek, czyli to, co mi się udało. Tylko teraz kolonia się zatrzymała, bo nie ma, nie ma warunków, bo powinienem je zimować chyba. Tak podejrzewam, dlatego. A tego nie robię, bo nie wiem, jak to się robi, muszę poczytać. No i po prostu kolonia sta, stoi w miejscu. Nie wiem, jak to teraz pokazać. Wezmę może. Tu mam właśnie do zwilżania. Może im zwilżę teraz jeszcze. Ta gąbka, która nasiąka i powinienem to robić pipetą, żeby to się tam bardziej wchłonęło. O, jednak się wchłania powoli. Ale spray mi się kończy, to o to uzupełnię. Mam tu jedną królowę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, jak było. Osiem robotnic i żadnych jajek nie widać. Więc chyba po prostu uważają, że trzeba przeczekać zimy. Dziwne, zim, w zimie nie jest zimno, ale tak czy siak nie możemy przecież niczego zrobić, trzeba zimować, no. No i może na wiosnę zaczną coś robić, się rozmnażać. Bo na razie kolonia stoi w miejscu i nic nie robią totalnie. Po prostu czekają, tutaj się za- zabudowały sobie wejście, bo takie sobie formikarium zakupiłem. I yy, jak jeszcze nie było właśnie zimy i przestały mi się rozmnażać, to bardzo fajnie się rozmnażały i było bardzo ciekawie, dużo różnych rzeczy. Cały czas coś się działo. Murowały, biegały po tym. No i do tego pomysłu, żeby hodować mrówki, też zainspirował mnie kanał Ptaszniki Zająca. No i mrówki odhaczone i teraz mam dwie hodowle chrząszczy. Wstawię sobie tylko. Mam teraz dwie hodowle chrząszczy, zacznę od tej egzotycznej. Wiem, że ten odcinek bardzo się przeciąga, ale postaram się, żeby następne były krótsze i bardziej ciekawe. To się myślę, że wytrenuję. Tu ma... Najpierw zacznę od chrząszczy egzotycznych. Tu mam takie duże bardzo pudło, w którym mam kruszczyce afrykańskie.
I zaraz postaram się poszukać, bo kupiłem dorosłe, które mi wszystkie pozdychały. Ale były po prostu stare i miały prawo. A to, co miały u mnie zrobić, to zrobiły, czyli wydały potomstwo. Tu mam pędraka kruszczycy afrykańskiej. Nie można za blisko, bo się robi nieostro. I jest ruchliwy. Ten akurat jest w miarę spokojny, ale inne to mi strasznie się wydalają na rękę. Że mam potem całą ostroną rękę i muszę się myć. A ten akurat opluł sobie głowę. <laughs> One są już takie śmieszne i ruchliwe. I patrzę sobie tak na pudło, to jest ciekawostka, widzę, o, to, bo one lubią siedzieć przy dnie, bo tam jest najwilgotniej. Mam, biorę, kopię i nie ma. One czują, jak kopię, w przeciwieństwie do innych, są takie czujniejsze. A może tam mają więcej wrogów gdzieś w Afryce, dlatego takie są. O, tu dżownica się wkopała mi w drewno, bo ja rob-, lubię takie klimaty. Takie, że nie jedno hoduję i wszystko sterylne, tiu, tylko ja lubię mieć wszystko pomieszane, mieć i dżownicę, skoczogonki, ekipę sprzątającą. I teraz mam, tu mam duże akwarium, takie dla rybek właściwie powinno być. Najpierw z tym zawsze mam problem, bo tu trzymam yy, ślinowadożerne, które mi zupełnie zmarniały, a potem zaszły mutacji i nie mają tych y, liści w ogóle. Tu mam, y, to nazywam Bractwo Robactwo, taką wymyśliłem nazwę. W tym akwarium trzymam wszystko. Dobrze, różne, też w większości chrząszcze, dżownice, ale też drutowce, larwy drutowca, y, drutowce, larwy sprężyka. No. I y, także mam, zaraz próbuję, spróbuję kogoś znaleźć. I zaraz pokopię, bo spróbuję, bo dużo tu mam y, kruszczyc, złotawek. Chyba to są kruszczyce. Tak mi się wydaje, ale naprawdę nie wiem, ale mi dobrze się je hoduje. Ja, je, ja naprawdę hoduję coś, ale nie wiem, co to jest.
Mm, ała, gościu! Jaki debil, gnojek jeden. Grzebie, grzebie i nagle on <laughs> mnie gryzie. To mocno. To nie wiem, czego jest pędrak, ale to jest taki inny niż te, które mam w większości i wiem, że teraz ostatnio je dodałem i wiem, że będę musiał uważnie to grzebać. Bo <laughs> jak naj, najwyraźniej gryzą. Tu mam. To bardzo mi przypomina kruszczycę afrykańską, tylko jest troszeczkę mniejsze, dlatego podejrzewam, że to jest kruszczyca złotawka nasza polska. I ona jest bardziej ospała niż te afrykańskie. I znalazłem ją z natury. Bo tutaj wyłapuję z natury i wsadzam. I te zaraz za, poszukam. O, właśnie drewniak mi przemyka, mój ogromny. Tylko że trudno mi będzie go uchwycić. Bo jak ktoś miał do czynienia z wijami, to wie, że są ultra szybkie. Tu mam następną złota. Okej, następną i następną. A złotawki są za to ruchliwe dosyć, więc wsadzę je do pudełka ogrodzonego. Chociaż są powolne, to dużo się ruszają i łażą wszędzie. I też łażą na plecach, w przeciwieństwie do tego tu, co mnie ugryzł. Więc to może być majowy albo gnojowy, ale gnojowy to by był... O! To jest wisienka na torcie, właśnie go znalazłem. Czyli mój nowy nabytek do Bractwa Robactwa, czyli on. Nie wiem do końca, co to jest. Znalazłem go w spróchniałej brzozie nad stawami milickimi. I ma taką fajną obrzeżkę i przypomina mi kuskowate. Tak wyglądały kuskowate, jakie znajdywałem. Ma fajną pomarańczową obrzeżkę, ale jestem w rozterce. No i nie wiem, co to jest. Najbardziej mi przypomina kozioroga dębosza, bo on jest największy w Polsce, a to jest naprawdę ogrom. I ma e, fajną obrzeżkę, ta, właśnie tą pomarańczową mi się podoba. Prześwituje na fioletowo, jak właściwie większość pędraków, jak tak chodzi. O wnętrzności mu widać. Tak to jest mięciutki, ale jak na przykład się rusza, i to się napina. Tak czuję to trochę w palcach, chociaż go delikatnie trzymam.
I jest bardzo fajny, ale jestem w rozterce, bo przypomina mi kozioroga Dębosza i byłbym pewien, gdybym nie znalazł go w spróchniałej brzozie. Ale podejrzewam, że jest chłodno i on mógł tam się po prostu schować przed zimnem. I to właściwie całe bractwo robactwo. Miałem jeszcze ślimaka. Nie wiem, gdzie on obecnie jest. I właściwie to tyle. Nie mam więcej zróżnicowanych gatunków. Ale dosyć sporo tego jest. Więc teraz tego cwaniaka wsadzę gdzieś tu. Tylko może nie obok tego, żeby tego nie ugryzł. O tego się bardzo martwię. Chociaż u <laughs> mędraków to raczej nieprawdopodobne, żeby wystąpił kanibalizm, ale te, ten zaczyna mi wzbudzać wątpliwości, jak mnie ugryzł. No ale pewnie się bronił, ale ten na przykład kruszczyce nie potrafił się bronić, a ten potrafił. Ale no to nauczka, żeby delikatniej kopać, bo najwyraźniej go wkurzyłem. Może go zabolało, no i przez to mnie ugryzł. I to właściwie tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał, bo zrozumcie, że to pierwszy. Na, następne będą na pewno lepsze, nie będą się tak przedłużać. I jeśli się Wam podobał, to zostawcie lajka. Cześć!